O, kurde. No. Tutaj Intercity sobie pojechał. No i tu jest strefa powiększonej mapy, bo jesteśmy na kordach poniżej trzech tysięcy tutaj, także tu jest tak parę setek. Może ktoś to kojarzy, ten wklejalin cały, to nie jest pierwszy raz, jak go wkleiłem. Mam do tego sentyment, bo ta mapa ma jedenaście lat. No, jedenaście lat mają tutaj te budynki. Tu jest zresztą na tym hotelu. Tutaj po anglojęzycznym tutaj, anglojęzycznym serwerze to było kiedyś dawno temu i ten hotel został zbudowany jedenastego maja dwa tysiące dwunastego. To jest wersja Minecrafta, słuchajcie, gdzie jeszcze się nie dało nawet belek drewnianych w pionie, znaczy w poziomie kłaść, były tylko w pionie, dlatego tu wszędzie jest wszystko tak w pionie. Gdzie, kurde, coś tam jeszcze były takie ograniczenia śmieszne, no był tylko glowstone z takich świecących bloków, no to wiadomo. Tu się niekiedy jakieś okna albo płotki są w dziwny sposób porobione, to kwestia tego wklejania po prostu tak trochę dziwnie wyszło. Dziwna sytuacja, nie? No, tutaj ktoś na serwerze wynajął, taki miał nick, jedenastego maja też dwa tysiące dwunastego. I coś tu jeszcze były jakieś takie dziwne niuanse gdzieniegdzie. Nie wiem. Już nie pamiętam, o co chodziło, ale coś takiego dziwnego, taki trik, który się stosowało dawno temu, gdzie potem już był bez sensu, bo już tam coś tam było. Tory oczywiście tutaj są postawione teraz, bo to jest ta nasza kolejka, tutaj sobie jeździ. Wskaźnikoza tutaj też, to jest jakieś ograniczenie, nie, to jest akurat W sześć. Kościół był dziwny. To nie jest kościół, to jest community center. A tu jest ten, to już teraz jest bezużyteczne. Tu się kiedyś tak grało na tej zasadzie, że trzeba było drugiego gracza zgnieść. I się chodziło i się tutaj naciskało nad głową mu guziki, wysuwały się pistony i go zgniatały, tylko teraz się już nie zgniata graczy, więc nie da się go zabić, tylko gracz się kładzie, nie? Więc teraz już to jakby nie działa, tak jak kiedyś działało. To była taka minigierka, <laughs> skansen, no. Tu jest kopalnia publiczna jeszcze. Yy, tutaj był... Yy, o, takie były admin shopy kiedyś. Się klikało prawym, żeby sprzedać, lewym, żeby kupić coś z admin sklepów albo innych takich tych, tu się minecarty wypożyczało, no tylko że wklejone zostało tam do pewnej głębokości, więc no dalej tutaj nie ma, już jest zamknięte, no ale tam była taka, taka jakaś kopalnia niby. No, y, tutaj jest coś. Nie wiem, co tu było.
Tu jest też coś, jakaś knajpa chyba tu miała być, jakiś bar czy coś. Tak się kiedyś budowało, słuchajcie, to nie wiem, kto to budował, czy ja, czy ktoś. To ja budowałem na pewno. Gdzieś kiedyś budował takie klocki, nikt się nie przejmował. Teraz jest pot po prostu, jeden wielki, kurde, i jak zbudujesz coś takiego, to zaraz cię wyśmiewają normalnie wszyscy. Co tu jest za tabliczka? Ktoś mi zgrifował, kurde, i ja. No i tutaj był mój sklepik z jedzeniem i jakimiś tam pierdołami, tylko chyba nigdy nie skończony, tak właściwie, bo widzę, że nawet nie ma tabliczek nad tymi, yy, nad skrzynkami, jak to w sklepiku takim by powinno być. No. Yy, to jest takie dosyć świeże z poprzedniej edycji yy, kibla, tylko że też było, no, w miarę świeże, a i tak brzydkie właśnie. No i tutaj jest potem jeszcze, co tu potem jest? Tu są jeszcze areny jakieś, bo serwer był chyba bez P V P, albo spawn był bez P V P. Nie, tu jest tylko wklejalin, to jest to tutaj, ten kwadrat taki, to ma jedenaście lat. Tam minus tutaj takie nabrzeże zrobiłem, minus tutaj tory, które są poprowadzone, no bo to tam, żeby to tu dopasować jakoś bardziej jest zrobione. Tu jest ten Arena Kompleks Spliff P V P. Tu się kiedyś eventy, kurde, słuchajcie, serwerowe działy, to ja jeszcze pamiętam, że tu były. E, tu było przejście zamykane przed, przez admina, bo to tylko admin mógł na przykład klap używać, czy coś takiego jakoś tak porobione było. No i tu się kopało w śniegu, nie? I, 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 i łopatą. I to tak się szybko kopało tą łopatą i tu było na przykład paru graczy i kto pierwszy tam, znaczy kto ostatni przeżył tutaj, to wygrywał tam, nie wiem, talon na balon, a reszta spadała do lawy. Ty, ale proszę mnie tutaj, hopie, ale mnie tutaj nie, nie łanacz mnie sam. No tu jest potem druga jakaś taka arena, ujwie z czym, oczywiście kopiuj wklej zrobione było, wiadomo. Tam może kiedyś coś by miało być, może nie. I tutaj potem były jakieś eventy P V P. Tu było P V P włączone na tym prostokącie i tutaj się kupowało o kamienne takie rzeczy, jakieś skórzane zbrojki, jakiś łuk, jakieś strzały i tutaj się wpuszczało tam, nie wiem, z dwudziestu graczy i był deathmatch czy coś takiego. Tu jeszcze jakieś przeszkody się budowały, jakieś się stawiało. I takie jakieś były małe takie te. Dawno temu tak się bawiło na serwerach, no proszę państwa, takich survivalowych nawet, bo to nie był jakiś taki serwer minigierkowy, że to wszystko teraz automat robi. Yy, są jakieś tam pluginy, wtyczki, mody, cuda na kiju, tam admin tylko guzik wciska i cała arena się tam przekłada, coś tam, command bloki, kurwa, wszystko. No i, i ten.
No. Tak kiedyś było. Admin musiał przyjść, zrobić wszystko ręcznie. No. Kiedyś to było. I komu to przeszkadzało, no. Dobra, teraz idziemy jeszcze na dół, polecimy sobie, bo tu w sumie tu mogą być jakieś smaczki takie dziwne, pokitrane gdzieś tam w pojedynczych miejscach, ale no, tu jest potem, tu jest jeszcze admin shop chyba. Market, no tutaj by się dało sprzedawać, yy, wiecie, taka wymiana na walutę. No tam chyba nie wiem, czy jest gdzieś jeszcze na serwerach takich, e, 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 na serwerach takich jakichś survivalowych, czy to jeszcze jest w ogóle rzecz? Czy już tylko się gra w jakieś skyblocki, czy inne minigierki i tak dalej? Nie mam pojęcia. W każdym razie dało się tam kupować, sprzedawać jakieś tam, wiadomo, pierdoły wszystkie. No, tutaj były też jakieś rzeczy, netherbricki, netherracki. Tutaj był lód. Dało się kupić lód. Coś było, że chyba Silk Toucha nie było wtedy w ogóle. Że, że lód był taki, wiecie, specyficzny. I się rozpuścił. No, gąbeczka też była jakaś taka y, ściśle, ściśle fajna. No, rudy można sobie było out of stock, coś tam, coś tam, dobrze. Glowstony. A tutaj pusto. Ok. No to to był sklep. Tu jest jeszcze ciekawostka, bo nawet prawie działa. E, tu jest taka, a nie, jednak nie działa. A nie, działa. No. E, Rainbow Runner to się nazywało. Gdzieś to pewnie zgapiłem z jakiegoś innego serwera, albo z jakiegoś filmu, albo coś takiego. E, I się tu wchodzi. Teraz jest chyba wyłączone, bo jest wajcha do góry. No, widać na minimapce, że wagoniki się zatrzymały. I coś tam. Remember to come back here and turn this shit off. I tutaj jest opis teraz, te świecące znaki, jakby ktoś pytał, to, to są stawiane tak świeżo, a te nieświecące tam jeszcze po angielsku to są te jedno, jedenastoletnie. No i myślałem, że się popsuło, ale się nie popsuło. Myślałem, że Train Cards też to popsuje, ale jednak nie. I też myślałem, że coś tu było, że graczy tutaj wciskało, wiecie, w... że gracz się kładł zamiast y, ładować się w lawę, ale nie, ładuje się w lawę, więc to dalej działa, tylko że tak jest dość łatwe i nie pamiętam za bardzo, jakie to miało mieć, y, czy tu była jakaś nagroda, czy coś, bo to ani się nie da nigdzie dojść, ani przejść, ani nic, tylko się stoi i się chodzi w lewo, w prawo, bo tutaj te kolorki, wiecie, pistony się podnoszą.
No, ale to jest takie dosyć łatwe tutaj nie zginąć i nie wiem, próbowałem to ostatnio odtworzyć i myślałem, że trzeba było iść po prostu w tamtą stronę i omijać te rzeczy, ale potem se to wkleiłem i się okazało, że jednak to jest jakoś, że jednak nie. Ale już nie wiem, o co chodziło. <laughs> Jaka to była jakaś nagroda czy coś. No i tu jest stacyjka ta taka aktualna, zrobiona niedawno. I tutaj potem wchodzimy znowu w inną część mapy, a tak połączona ładnie, nie? Nie widać, co było robione. To jest mój taki rejon, plus tu jest spawn z serwera Flotara. Kiedyś tam dawno temu miał taką miniserię, której już tam nie ma u niego na kanale. I coś było, chyba jakiś plugin ze znakami i jakimiś kolorami czy coś i zostały takie jakieś cudzysłowie tutaj dziwne i się nie mieszczą rzeczy czasem. Nie wiem, o co chodziło. To te banery były kiedyś czerwone, ale już nie są. No i mniejsza z tym. Tam gdzieś się szło do Flotara. Nie wiem, czy Hogaty wtedy też grał na tym, ale mam wrażenie, że do niego się szło tam. Tam jeszcze też do kogoś. Tylko że ja potem se wkleiłem tutaj tylko ten mój taki rejon. I no wyblakły w sumie <laughs> przez lata, no. Mogły wyblaknąć. Tutaj jest, jakby ktoś był ciekawy, mój domek z poprzedniej edycji, który sobie płynąłem wkleić na filmie. Płynę wkleić swój dom. Do czego tutaj też wkleiłem, bo ała, miałem go zapisanego. Patrzyłem sobie w schematiki, co ja tam mam ciekawego i też ten mój domek, to sobie go tu tak wkleiłem, bo czemu w sumie nie. No i tutaj coś kiedyś było dalej, ale już nie pamiętam, możliwe, że do Hogatego, to co ja mówiłem. Tutaj jest też port z eventu tam dalej, on też był kiedyś wklejony, może mi zejść z głowy. Ten port też jest tam chyba jedenaście lat ma, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem ile, nie wiem dokładnie z którego serwera, miałem sam port po prostu i tam przed statkami jeszcze stoją znaki, gdzie jest napisane, kto go zbudował, który statek i tam potem też była jakaś um, komisja, która głosowała, który się najbardziej podoba, coś tam takiego i tam ktoś dostał, nie wiem, dziesięć diaksów czy coś takiego. To była kiedyś nagroda, się ludzie cieszyli, kurde. No, a teraz jeden z tych statków jest na spawnie właśnie w tej chwili, od niedawna, tam chyba właśnie z miesiąc temu go wkleiłem, nie wiem, czy tamten, czy tamten chyba, tamten, co jest tam z tyłu, ten tutaj, to on chyba jest lekko tam przerobiony, bo mu tylko drewno zmieniłem na ciemniejsze, coś tam lekko dubnąłem i teraz jest na... No co ty gadasz? No nie, no bo, ta, bo pusto było i tutaj na spawnie, e, gdzie jest spawn? Kurde, zgubiłem się, tu. No yy, i tutaj na spawnie była taka platforma ciulata z tych, yy, no, z tych liści, nie? No i ją zlikwidowałem, jest stateczek, respisz się na statku yy, i potem trzeba sobie tylko przepłynąć po prostu na brzeg i, i tyle. Myślałem, żeby...
Gdzieś tam się schodziło z tego statku jakąś drabinką, coś tam i tam można było sobie zrespić taki, wiesz, jednorazowy promik, taką tratwę i dopłynąć tą tratwą tutaj, jak, wiesz, zrobić po prostu pociąg taki podwodny, tak jak jest do Marcina. I, i co, jakoś tak, ale to tam jeszcze tego nie zrobiłem. I Beczunia dzięki za resuba, długiego takiego resuba. No, a tutaj jest moja, mo, moje rejony z tego flotarowego serwera wtedy. To jest karczma pod zapalniczką, bo kiedyś przypadkiem zjarałem całą tę karczmę i byłem bardzo nie, zniesmaczony. I, I budowałem ją łącznie dwa razy. No. Nigdy jej w końcu nie skończyłem tak do reszty. E... No, jakby ktoś się nudzi, może sobie tu wejść kiedyś i poczytać te znaki. Bo ja nastawiałem, bo mi ktoś kradł itemy. No. Taka tam. Wystrój jak zwykle taki po mojemu, czyli taki w sumie, że go tak właściwie to nie ma. No. Tu se można wyjść, tutaj są jakieś domki postawione. Weavy, po co tyle tych domków? Piekarnia, Helmut, nie wiem czemu tu jest gąbka. A, bo ja szyby wymieniałem, żeby zobaczyć, czy się y, naprawią, jak się szybę zamieni na jakiś blok, a potem z powrotem na szybę, czy one się ukleją tak jak trzeba. To widzę, że chyba się musiałem przesunąć przy pisaniu tych komend, nieważne. Tak, to jest już nowsze, to jest już nowsze, ale nie pamiętam z którego roku. Tu się właśnie logi dało obracać. To może być jakiś dwa tysiące, nie wiem, osiemnasty? siedemnasty? Nie mam pojęcia. Między szesnastym a osiemnastym jakbym miał tak strzelić, ale no nie wiem. Flotar, mówię, Flotar usunął te, te filmy i nie mam pojęcia, który to był, który to był czas, który to był rok. Pierwszy kibel, a to wcześniej było. Kurde, ty, a teraz... Hmm. Jak się wyszuka Flotar Minecraft z przyjaciółmi, to była taka średnia, średnio tam takie nudy trochę w sumie wyszły z tego. E, I e, się szybko znudziło i tam potem już nikt nie grał i oczywiście ja tutaj chyba najwięcej wybudowałem. No nie wiem właśnie. Wiem, że to się nazywało Minecraft z przyjaciółmi u Flotara i tam właśnie grało parę osób i, i, i łącznie ze mną i Uiwi, bo tego nigdzie chyba u nikogo już dawno nie ma, to to może przeżyło z dwa tygodnie, czy tam może nawet mniej chyba, także nie, nie wiem. Tutaj była kolejka taka, co zrobiłem do... O, Banshee. Ej, a może u Banshee'ego jest? Banshee ma w ogóle kanał?
Banshee Minecraft. Flotar, flotar tylko wyskakuje. Uuu, chyba nie ma. Albo nikt zmienił, albo... A nie, czekaj, jest. Jest kanał Banshee. A czy Banshee ma coś z Minecrafta? osiem miesięcy temu widzę, że ten, czekaj. Wyszukamy na kanale sobie u niego. Minecraft. Nie ma. Nie ma. No to nie wiem, nie pamiętam, kto tu siedział i, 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 i kto tutaj jeszcze gdzieś tam ten, i gdzie znaleźć jakąkolwiek datę tego, nie mam pojęcia. No w każdym razie ten, no yy, tutaj była taka jakaś kolejka do Banshee'ego, tam do spawnu chyba tylko taka, wiecie, guzik, boostery i tak dalej, bez żadnych tam pluginów wtedy. No i to w sumie cała tutaj ta okolica. Tutaj takich parę domków naćkałem, a ładnie mi to wyszło i tak mi potem żal było, jak tu już nikt nie grał i właśnie wtedy poprosiłem Flotara, żeby mi dał tę mapkę i se te moje tutaj rejony przekleję. No to takie proste są te budynki, ale jakoś tak przytulnie tutaj jest, kurde. Podoba się dla mnie. Szczególnie miałem ból dupy, że tę karczmę kuźwa budowałem dwa razy, bo sobie ją zjarałem i potem stwierdzili, że już im się nie chce grać i zamykają, <laughs> zamykają cały projekt. Także ten... Jak zaczynałeś subskrybować, to wtedy to było, kiedyś to było, wiadomo. I dzięki za resuba, Maxas. Dobra, czekamy na pociąg, słuchajcie. Nie wiem, kiedy będzie. Jak będzie, to będzie. Jak przyjedzie, to będzie.